Optymalizacja jak optymalizacja, ale wiadomo, jak już robić to porządnie, dlatego na podstawie filmów, które widzicie na ekranie, zrobiłem pseudo tier listę sposobów, które warto spróbować, a które mniej. Ryzyko ryzykiem, robicie wszystko na własną odpowiedzialność, był wstęp i nie ma, subujcie i polubcie ten film, a ja zacznę go od samej góry. Zakup nowego sprzętu, zadbanie o aktualne. Mógłbym jako pierwszy dać optymalizację Windowsa, ale logiczne jest to, że najlepsze wyniki osiągnięcie po wymianie sprzętu, jak nie całego, to na przykład wystarczy sama wymiana dysku na S S D czy ramu na większą pojemność. Nawet jeśli nie macie funduszy na zakupy, to polecam przeczyścić swoją maszynę z kurzu, szczególnie wentylatory czy zmianę pasty termoprzewodzącej w swoim procesorze. Nie dość, że temperatury będą niższe, przez co nie będzie się przegrzewać, to na dodatek będzie działać dużo ciszej, a komputer nie będzie się zacinać.
Wać.
Zmiana komponentów. Można rzec, że jest to sequel pierwszego punktu, po prostu dam tipy, na co zwracać uwagę przy wymianie danej rzeczy. Jeśli się pomyliłem, poprawcie mnie w komentarzach. C P U ma być kompatybilne z płytą główną, chipsety i sokety, nowy RAM musi być zgodny z płytą główną pod względem typu, czy to D D R trzy, D D R cztery czy D D R pięć i maksymalnej obsługiwanej wielkości.
G.
Grafika musi pasować do obudowy, zasilacz ma mieć odpowiednią moc i odpowiednie złącza i tak dalej, i tak dalej. Macie internet, to korzystajcie. Own-made system operacyjny. Windows ogólnie w tych czasach jest mega zawalony syfem od Microsoftu, ale to chyba każdy wie, ale spokojnie, to dopiero nic, bo to co nadchodzi będzie dopiero syfem, bo planuję wprowadzić jeszcze więcej funkcji A I, z których, uwaga, nikt nie korzysta, dlatego z pomocą przychodzi coś takiego jak Custom O S, który możecie zainstalować już gotowy do użytku z internetu, takie jak GoSpectre, Atlas O S, G G O S czy ReviOS, natomiast możecie takowy system sami sobie zrobić, ale jeżeli ktoś dalej nie rozumie fenomenu, czy czym jest to, to jest to dostosowanie Windowsa pod swoje potrzeby, dzięki czemu możecie usunąć pięćdziesiąt procent useless funkcji od Microsoftu. Jak to zrobić?
Pić.
Pokazałem to w tamtym filmie, polecam zobaczyć. M S I Afterburner Overclocking G P U i Throttle Stop Undervolting C P U. Ten krok jest mega ryzykowny, natomiast mega popłacalny. Kolejno overclocking jest to zwiększenie napięć karty graficznej ponad wartości zalecane przez producenta, daje to lepszą wydajność, szybsze przetwarzanie danych. Z ryzyka, o ile źle coś zrobicie, przegrzewanie się grafiki, większe zużycie energii, co do undervoltingu, obniżenie napięć, zasilanie procesora. Celem jest zmniejszenie poboru mocy i mniejszego zużycia energii. Zalet niższe temperatury, cichsza praca, a z wad, o ile znowu coś źle zrobicie, ogólna niestabilność albo problem z kompatybilnością, bo w niektórych przypadkach ta opcja jest zablokowana przez producenta.
Ta.
Odpalenie opcji PhysX plus wybranie grafiki w sterowniku Nvidia. Co ja mam tu mówić, po prostu obejrzyjcie to nagranie. Dzięki tej opcji w starym laptopie miałem dużo więcej klatek w takim G T A pięć, więc polecam. Nowe sterowniki. Regularne aktualizacje sterowników możesz poprawić kompatybilność i wydajność. Wiadomo, aktualizujecie przez Windows Update czy aplikacje producentów danych jednostek, na przykład w nowej aplikacji Nvidia sterowniki do swojej grafiki, O ile takową posiadacie. Możecie też aktualizować swój sprzęt przez menedżer urządzeń, naciskając prawym przyciskiem myszy na wybraną rzecz. Aplikacje Nvidia. Jako osoba, która posiada grafikę Nvidia, polecam zainstalować ich jakikolwiek program, wejść w zakładkę grafika i pomajstrować z gotowymi presetami ustawień do gry.
Ja.
Możecie też wybrać jakąś rozdziałkę, która was interesuje. Optimizery Hellzerk i Christitus. Wchodzimy teraz do ciekawego topiku. Tytułowe egzekutory są to narzędzie do zoptymalizowania systemu, oferują wiele fajnych opcji, które są przede wszystkim skuteczne, pomagają one w prawu wydajności i w teorii z bezpieczeństwa systemu. Macie możliwość przeprowadzenia tym debloatu systemu, usunięciu zbędnych aplikacji i usług wprowadzanych przez Microsoft, instalację najnowszych sterowników, instalację aplikacji kilkoma kliknięciami, zarządzania tweaksami, ogólne dostosowanie systemu pod siebie, więcej o tym w moich poprzednich filmach. Zmiana plików gier. Ta metoda nie działa w każdej grze, ale jak działa, to skutecznie. W takim C S-ie dostalibyśmy pewnie perma za integrację w pliki, ale w Dying Light'cie, w Fortnite możecie zmieniać ustawienia własnoręcznie, oczywiście do danego stopnia, żeby nie przegiąć pały. Większość takich ustawień macie dostępnych w pliku Games User Settings, więcej o tym w tym materiale. Plany w opcji zasilania. Tak szczerze, nie wiedziałem, czy podpunkt już mam dać do kategorii niżej, ale ze względu na to, że po zmianie tej opcji ze stu procent na dziewięćdziesiąt dziewięć procent blokujecie pełne możliwości procesora, dzięki czemu będzie on cichszy i chłodniejszy. Pamiętajcie, nigdy nie odpalajcie trybu wysoka wydajność, szczególnie na laptopach, bo przegrzejecie sobie sprzęt. Mega useless tryb. Okej, schodzimy teraz do kategorii tego nie warto robić, ale jak to zrobicie, to <laughs> szybkie strzały. Programy typu C C Cleaner, narzędzie służące do czyszczenia systemu, a jedynie co robi, to brudzi go. Przez takie programy jest szansa, że system zacznie wam niestabilnie działać, przez co będziecie musieli go od nowa stawiać. Zdarzyło się też kiedyś, że instalowało się po prostu wirusa od różnych keyloggerów, trojanów do ransomware'a. Zmiana ustawień Ethernet i Wi-Fi. Jeśli nie macie wiedzy na ten temat, to po prostu tego nie dotykajcie. Jak coś naklikacie za dużo, możecie stracić połączenie z internetem, czy pogorszyć sobie zasięg, a wtedy będzie lipa. Wyłączenie animacji w systemie. Tip bezużyteczny jak te filmy optymalizacyjne na polskim YouTubie. Nic to nie daje. Wyłączenie Defendera. Robicie to na własną odpowiedzialność, da wam to mega dużo pod względem działania systemu w grach, ale czy warto ryzykować bezpieczeństwem dla paru klatek? Odpowiedzcie sobie sami, imo nie. Autostart, fajna opcja, przydatna, ale pod względem zwiększenia performance'u systemu mało co istotna. To była pseudo tier lista sposobów na optymalizację komputera. Dajcie znać w komentarzach, które metody zastosowaliście i jakie przyniosły wam najlepsze rezultaty. Dzięki za oglądanie i wypełnijcie Trójcę Świętą. Pozdro!